Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Ja chciałam poruszyć dzisiaj takie aspekty prawne funkcjonowania osób ze spektrum autyzmu. Chciałam poruszyć te kwestie, które Państwu mogą się przydać w praktyce, z którymi rodzice mogą się spotkać. Chciałam powiedzieć o ubezwłasnowolnieniu, opiece kurateli, działaniu sądu z urzędu i jeszcze o kuratorze dla osoby niepełnosprawnej. Nie w tą, w tą. Dobra. Zanim sobie powiemy o ubezwłasnowolnieniu, to słów kilka takich teoretycznych na temat tego, do czego nam się to ubezwłasnowolnienie może przydać. Proszę Państwa, jak jesteśmy pełnoletni, kończymy 18 rok życia, no to nabywamy tak zwaną pełną zdolność do czynności prawnych, czyli możemy we własnym imieniu zawierać różnego rodzaju umowy, podpisywać zgody i działać w takim obrocie prawnym w codziennym życiu. Tych umów zawieramy codziennie bardzo dużo. Wsiadamy do autobusu, kasujemy bilet, pyk, zawieramy umowę, tak? I tego jest mnóstwo. Jeżeli jest osoba 18-letnia i nieubezwłasnowolniona, ma ona zdolność do czynności prawnych niejako z automatu. Osoba, dzieci w wieku 13-18 lat mają ograniczoną zdolność do czynności prawnych i osoby ubezwłasnowolnione częściowo też mają tą ograniczoną zdolność do czynności prawnych. Zaraz sobie powiemy, na czym to polega. Natomiast nie mają zdolności do czynności prawnych z pewnymi wyjątkami osoby ubezwłasnowolnione całkowicie i dzieci poniżej 13 lat. Dobrze. Proszę Państwa, właściwie po co nam jest to ubezwłasnowolnienie? Ono brzydko się kojarzy, taka śmierć cywilna, tak, że pozbawiamy czegoś to dziecko. Natomiast jeżeli mamy dorosłe dziecko, tak de facto, tak, osobę, która funkcjonuje na poziomie dziecka dwuletniego, mimo że osiąga 18 rok życia, no to niestety często stoimy przed takim dylematem, tak? Pójdziemy do dentysty. Dziecko nam nie chce otworzyć buzi, po prostu. Musimy wykonać ten zabieg w znieczuleniu ogólnym. Z taką osobą nie ma kontaktu, nie może ona świadomie wyrazić zgody na taki zabieg, tak? No i niestety taki zabieg nie będzie wykonany, chyba że będzie tutaj zgoda sądu. Mogą być różnego rodzaju sprawy administracyjne. Dziecko nasze pełnoletnie na przykład odziedziczy spadek. No i będzie konieczność zarządzania tym spadkiem, tak? No niestety do tego wszystkiego potrzebne są świadome działania tej osoby. Jeżeli osiemnastolatek funkcjonuje na poziomie, nie wiem, pięciolatka, sześciolatka, no to niestety on nie jest w stanie podjąć takich świadomych decyzji. Na przykład może być tak, że dziecko się potrafi podpisać, tak? No i niestety nie rozumie tego, co podpisuje, no i niestety naraża się na złe, takie podstępne działanie osób trzecich, bo ktoś mu podpisze, podsunie mu jakąś umowę do podpisania, czy jakieś oświadczenie, które będzie rodziło określone skutki prawne. Może po prostu wyzyskać tą osobę. W takich sytuacjach to ubezwłasnowolnienie może być konieczne z uwagi na to, żeby ułatwić funkcjonowanie nam jako rodzicom czy opiekunom prawnym, no i tej osobie zapewnić bezpieczeństwo i sprawne funkcjonowanie. Proszę Państwa, są dwa rodzaje ubezwłasnowolnienia. Ubezwłasnowolnienie całkowite i ubezwłasnowolnienie częściowe. Całkowite to jak tak już sobie powiedzieliśmy, to wtedy taka osoba nie ma zdolności do czynności prawnych. Czyli to zazwyczaj jest wówczas, kiedy ta osoba z uwagi na ten swój sposób funkcjonowania, no funkcjonuje na takim poziomie jak dziecko poniżej 13 roku życia, tak? Ona nie jest w stanie pokierować swoim postępowaniem, na przykład z uwagi na chorobę psychiczną, niedorozwój umysłowy, innego rodzaju zaburzenia psychiczne. I wtedy może zostać orzeczone to ubezwłasnowolnienie całkowite. No i jest też ubezwłasnowolnienie częściowe, tak jak sobie powiedzieliśmy, ma takie skutki jak i ta osoba ubezwłasnowolniona częściowo, to żeby tak zobrazować, to jest tak jak dziecko w wieku od 13 do 18 roku życia, czyli częściowo może samodzielnie podejmować pewne decyzje, natomiast nie w pełnym zakresie. No i tutaj taka definicja kodeksowa. Z uwagi na tę chorobę psychiczną, niedorozwój umysłowy, innego rodzaju zaburzenia, potrzebuje pomocy do prowadzenia jej spraw, a jej stan nie wymaga całkowitego ubezwłasnowolnienia. Tu już, proszę Państwa, wcześniej moi poprzednicy wskazywali na różny sposób funkcjonowania osób ze spektrum autyzmu, tak? Są osoby głęboko dotknięte tym syndromem, które funkcjonują bardzo nisko, tak? Są osoby, które funkcjonują bardzo wysoko i nie potrzebują na przykład ubezwłasnowolnienia całkowitego. Może na przykład w ogóle nie potrzebują wsparcia, a są osoby, które takiego wsparcia będą potrzebowały.
No i proszę Państwa, ubezwłasnowolnienie całkowite powoduje takie skutki, że taka osoba nie ma zdolności do czynności prawnych, ale zachowuje zdolność do dokonywania czynności w drobnych, bieżących sprawach życia codziennego. O ile taka czynność została wykonana i nie pociąga za sobą rażącego pokrzywdzenia osoby ubezwłasnowolnionej. Tłumacząc to z prawniczego na nasze. Taka osoba może wsiąść do autobusu, skasować bilet, tak, i ta umowa przewozu jest ważna. Może pójść do sklepu, kupić sobie bułkę, tak, oczywiście nie za 1000 złotych, tylko za cenę taką, jaka obowiązuje w sklepie, tak? Czyli takie czynności ta osoba ubezwłasnowolniona całkowicie może dokonywać w innych sprawach. Decyduje opiekun prawny, czasami może być potrzebna zgoda sądu. Ubezwłasnowolnienie częściowe i jakie powoduje skutki? Taka osoba częściowo ubezwłasnowolniona może rozporządzać swoim zarobkiem. Jeżeli jest częściowe ubezwłasnowolnienie, dana osoba chodzi do pracy, uzyskuje zarobek, to może sobie to wydawać. Chyba że sąd postanowi inaczej, bo jest jeszcze tutaj taka furtka. Może zawierać te drobne umowy w sprawach życia codziennego, to co sobie powiedzieliśmy, czyli może kupić bilet, kupić bułkę, cukierki itd., itd. I punkt trzeci. Jeżeli przedstawiciel ustawowy, o tym sobie zaraz powiemy, kto to może być, da takiej osobie różne przedmioty do swobodnego użytku, to taka osoba może nimi rozporządzać. I na przykład, jak damy dziecku książkę, powiemy, zrób z nią co sobie chcesz, to jest dla ciebie prezent. No to ta osoba, tak, czyli ubezwłasnowolniona częściowo, albo na przykład takie same skutki, to tak samo funkcjonuje w zakresie zdolności do czynności prawnej nasz nastolatek od 13 do 18 lat. Jak damy mu książkę, bądź nie wiem, telefon komórkowy, no to wtedy jak on pójdzie i podaruje swojej sympatii, no to niestety taka umowa będzie ważna i nic już z tym nie zrobimy. Proszę Państwa, wniosek o ubezwłasnowolnienie. I drobna uwaga. To, co ja teraz mówię, to obowiązuje na teraz. Obecnie jest procedowany, to jeszcze powiedzmy nie jest ten projekt uchwalony, nie jest on nawet w pracach w Sejmie. Natomiast jest projekt i chyba jest taka tutaj determinacja, żeby ten projekt wprowadzić w życie. Myślę, że za około rok, 2 lata ten stan prawny może się zmienić i tutaj będą nieco inne regulacje. Natomiast na dzień dzisiejszy, jeżeli chodzi o ubezwłasnowolnienie, to wniosek składamy do sądu okręgowego właściwego według miejsca zamieszkania tej osoby, która ma być ubezwłasnowolniona. I miejsca zamieszkania nie mylimy z miejscem zameldowania. Miejsce zamieszkania to jest to miejsce, gdzie ta osoba przebywa z zamiarem stałego pobytu. Taka jest definicja kodeksowa. Czyli tutaj zameldowanie, ktoś jest zameldowany w Kielcach, a mieszka w Szczecinie, to składamy do Sądu Okręgowego w Szczecinie. Kto może złożyć wniosek? Małżonek, krewni w linii prostej oraz rodzeństwo, ale tylko wtedy, jeżeli nie ma przedstawiciela ustawowego. Jeżeli jest przedstawiciel ustawowy, to wtedy krewni są wykluczeni. Przedstawicielem ustawowym są na przykład rodzice, tak? To tak mówiąc obrazowo. Uczestnikami postępowania, to tutaj macie Państwo na slajdzie, kto jest uczestnikiem postępowania. Ale ten krąg uczestników to sąd będzie ustalał z urzędu, także to nie ma większego znaczenia. Co się dzieje w postępowaniu przed sądem okręgowym? Ta osoba, która ma być ubezwłasnowolniona, zostanie wysłuchana. To wysłuchanie nastąpi w obecności psychologa i biegłego lekarza, bądź to psychiatry, bądź to neurologa, w zależności od tego, z jaka ma być przyczyna tego ubezwłasnowolnienia. Co ważne, w takim postępowaniu można ustanowić doradcę tymczasowego. Jeżeli mamy sytuację taką, że nasze dziecko się upełnoletniło, a mamy potrzebę dokonania jakiejś czynności, a postępowanie trwa. I ono niestety trwa, nie będę Państwa czarować. Trzeba się uzbroić w cierpliwość. To nie stanie się w ciągu pół roku, pewnie i nie roku. Tak? Takie postępowanie będzie trwało. Jeżeli mamy konieczność dokonania jakiejś czynności, podjęcia jakiejś decyzji, coś się dzieje takiego, co nie może czekać do czasu zakończenia tego postępowania o ubezwłasnowolnienie, możemy się zwrócić o ustanowienie tak zwanego doradcy tymczasowego. I wtedy na czas trwania postępowania ten doradca tymczasowy będzie określone decyzje mógł podjąć. Proszę Państwa, świadectwo lekarskie. Dobrze, żeby do wniosku dołączyć właśnie to świadectwo lekarskie, bo jeżeli Państwo tego nie zrobią, to sąd Państwa zobowiąże. No ale warto się zawczasu przygotować i takie świadectwo lekarskie, z którego będzie wynikał stan zdrowia, ta przyczyna, dla której ma nastąpić to ubezwłasnowolnienie, warto takie świadectwo lekarskie dołączyć. Tak czy inaczej sąd w toku postępowania powoła biegłych i sporządzi opinię biegłych. Czyli jak Państwo tak sobie myślą, no nie wiem, czy to moje dziecko się kwalifikuje do ubezwłasnowolnienia, czy nie, To sąd to i tak zbada w toku postępowania. Powoła biegłych, biegłego psychologa, biegłego tutaj również psychiatrę bądź neurologa, w zależności od rodzaju, od przyczyny tego ubezwłasnowolnienia. I na podstawie dopiero tej opinii sąd będzie podejmował decyzję o ubezwłasnowolnieniu. No i mamy orzeczenie, proszę Państwa, o ubezwłasnowolnieniu. Udało nam się, przeprowadziliśmy skutecznie całe postępowanie, sąd wydał orzeczenie. I to jest jeszcze nie koniec. Dlatego, że teraz, jak już przeprowadziliśmy to postępowanie o ubezwłasnowolnienie, to musimy jeszcze ustanowić kuratora dla osoby częściowo ubezwłasnowolnionej albo opiekuna prawnego dla osoby ubezwłasnowolnionej całkowicie. Niestety to postępowanie jest takie dwuetapowe. W tym projekcie zmian jest taka propozycja w tym projekcie ustawy, żeby to postępowanie było jednoetapowe, nie będzie wtedy ubezwłasnowolnienia, tylko będzie już jakby ten drugi etap ustanawiania tego określonego przedstawiciela. Tutaj w tej ustawie jest rozróżnienie, nie będę się nad tym skupiać, bo to jest dopiero projekt. Sąd rejonowy tym razem, też właściwy według miejsca zamieszkania osoby ubezwłasnowolnionej, ustanowi opiekuna prawnego bądź kuratora dla osoby częściowo ubezwłasnowolnionej. Jeżeli chodzi o kuratora dla osoby częściowo ubezwłasnowolnionej, to sąd musi wskazać obowiązki, uprawnienia tego kuratora, tak? W tym postanowieniu sąd takie kwestie powinien ująć. Jeżeli chodzi o opiekuna prawnego, to sąd ustanawia opiekuna prawnego i jakby tutaj cały zakres tych uprawnień już jest wskazany w ustawie, już sąd nie musi ich określać. Sąd rejonowy takie postępowanie będzie wszczynał z urzędu. Już Państwo nic nie musicie robić. Sąd okręgowy przekaże sądowi rejonowemu informację o tym, że jest prawomocne orzeczenie o ubezwłasnowolnieniu i wtedy sąd wszczyna takie postępowanie z urzędu, aczkolwiek wniosek zawsze można złożyć, być może przyspieszy to postępowanie. Jest, proszę Państwa, jeszcze taka instytucja jak kurator dla osoby niepełnosprawnej. Jeżeli nasze dziecko funkcjonuje całkiem nieźle, tak? Wszystko jest ok, a potrzebuje pomocy do określonych spraw, to wtedy można ustanowić kuratora dla osoby niepełnosprawnej. I musimy zwrócić uwagę na cel tej instytucji. To nie jest zastąpienie, jakby przyspieszenie, bo sprawy o ubezwłasnowolnienie trwają. No i niestety to jest często taka pokusa, żeby ustanowić tego kuratora dla osoby niepełnosprawnej, żeby ten kurator podejmował wszelkie decyzje za tą osobę niepełnosprawną. Nie taki jest cel tej instytucji. Ta instytucja ma na celu To, żeby ta osoba sama podejmowała decyzję, ale ten kurator ma jej pomóc, nie wiem, wytłumaczyć, tak, na czym polega dana czynność, pomóc w komunikacji. Jeżeli idziemy do urzędu, ta osoba ma trudności w komunikacji, to ten kurator może tutaj służyć pomocą. Wniosek składamy do sądu rejonowego i tutaj tak samo właściwego dla miejsca zamieszkania osoby niepełnosprawnej. Tutaj już, proszę Państwa, zazwyczaj nie będzie opinii, to postępowanie będzie znacznie szybsze i zakończy się wydaniem postanowienia i tam też w tym postanowieniu sąd powinien określić zakres uprawnień tego kuratora, oczywiście w zależności od potrzeb tej osoby niepełnosprawnej. I ostatnia rzecz, o której chciałam Państwu powiedzieć, o takiej roli sygnalizacyjnej, o postępowaniach wszczynanych przez sąd rejonowy z urzędu. W dzisiejszych czasach coraz więcej zwraca się uwagi na to, żeby nie przechodzić obojętnie wobec sytuacji na przykład krzywdzenia dzieci. Płacze dziecko za ścianą, tak? Zareaguj, zgłoś to właściwym organom. Szkoły mają też obowiązek zgłaszania wszelkich nieprawidłowości, jak coś się dzieje, też powinny zawiadomić odpowiednie organy, w tym sąd. No i może się zdarzyć tak, że mamy sąsiadów, którzy słyszą krzyk naszego dziecka często, tak? Osoby właśnie ze spektrum autyzmu często mają zachowania trudne, tak? Coś się dzieje, są to krzyki. Sąsiedzi mogą na przykład mieć wrażenie, że coś się w tej rodzinie niedobrego dzieje. Zawiadamiają sąd. Szkoła. No, pedagodzy obserwują trudne zachowania dziecka. No, rodzice tak współpracują albo nie współpracują, różnie to bywa. Pach, zawiadomienie do sądu. No i co robi sąd? Sąd, mając takie zawiadomienie, musi zareagować. Nawet jak w tym zawiadomieniu jest informacja, że no tutaj jest to dziecko z takimi zaburzeniami, a nie innymi, sąd powinien podjąć czynności sprawdzające i sąd takie czynności podejmuje. Zazwyczaj robi to w ten sposób, że wysyła kuratora do miejsca zamieszkania tego dziecka. No i tam kurator sporządza dla sądu sprawozdanie z wywiadu środowiskowego. No i w tym wywiadzie środowiskowym pisze, co stwierdził na podstawie rozmowy. Czasem kurator może też przejść się do sąsiadów i zobaczyć, jak funkcjonuje rodzina w takim środowisku. No i na podstawie tego wywiadu środowiskowego sąd podejmuje decyzję, czy takie postępowanie z urzędu wszczynać, czy też może zakończyć sprawę wyłącznie na tym wywiadzie. No i proszę Państwa, jakie mogą się pojawić trudności? No część rodziców no tutaj jest oburzonych tym, że no jak to? No przecież moje dziecko jest chore, tak? Coś stwierdzone, mam świadectwa lekarskie, a jakiś kurator mi przychodzi tutaj z butami do domu, ja nie będę nikogo wpuszczać. No to jest to zła postawa, z uwagi na to, że generuje szereg problemów. No bo sąd, nie mając informacji o tym, co się w tej rodzinie dzieje, zapewne jednak weszcznie postępowanie z urzędu, no i rodzice będą się musieli pofatygować do sądu i wytłumaczyć sądowi. No jeżeli rodzice się nie pofatygują do sądu, no to sąd będzie miał informację, że być może coś w tej rodzinie dzieje się niepokojącego, rodzice mają coś do ukrycia, tak? No i może się to skończyć nawet ograniczeniem takiej władzy rodzicielskiej, na przykład poprzez nadzór kuratora sądowego. Zdarza się też tak, że sąd, pomimo tego, że stwierdza, że rzeczywiście no, dziecko ma taką, a nie inną diagnozę, to jednak ten nadzór kuratora sądowego, to ograniczenie władzy rodzicielskiej może zostać ustanowione. I to też na to nie należy się obrażać. Jeżeli, to tak z mojej praktyki, jak widzę, że rodzice bardzo dobrze diagnozują dziecko, jest wdrożona terapia, wszystko jest ok, no to nie ma podstaw do tego, żeby sąd tutaj ingerował. Natomiast jeżeli rodzice są nieporadni, z jakichś względów mają trudności, to wtedy taka pomoc kuratora sądowego no jest nieodzowna i w takiej sytuacji to ograniczenie może zostać orzeczone. To ograniczenie to nie jest kara, tak? To nie jest w żadnym wypadku, bo sąd rodzinny to nie jest sąd karny. Więc tutaj sąd nie karze rodziców za to, że źle wykonują swoje obowiązki. Bardziej to ma na celu pomoc w tym, żeby ta rodzina funkcjonowała prawidłowo, żeby rodzice właściwie wykonywali tą swoją władzę rodzicielską. A kuratorów nie należy się bać. Tu jest pani kurator. Kuratorów mamy bardzo sympatycznych, także tutaj w tym zakresie Tak, także w tym zakresie nie ma się co obrażać i nie ma co się bać i należy wpuszczać kuratorów, jeżeli sąd zleci taki wywiad. I jeszcze jedna rzecz, ostatnia już. Chciałam też zauważyć Jeżeli chodzi o sygnalizację ze szkół, mamy bardzo dużo zawiadomień ze szkół dotyczących, no tak powiem wprost, takich niegrzecznych dzieci. Tak? Szkoła nas informuje, że dziecko przeklina, kłóci się, jest agresywne i tak dalej, i tak dalej. No i niestety często wiąże się to z kwestią właśnie diagnozy, czy to autyzmu najczęściej jednak sprzężonego z tym ADHD. Szkoły nie mają często świadomości tego, że ja na przykład wysyłam kuratora, kurator pisze mi, że dziecko ma wdrożone terapię, że jest zdiagnozowane prawidłowo, że jest orzeczenie z poradni, no ale szkoła nie bardzo tutaj wdraża nawet te zalecenia, tak? No, myślę, że to też wynika po części z tego, że tak samo jak i w naszym społeczeństwie, tak i w szkołach, jak i w sądach, tak? Jednak świadomość tego problemu myślę, że wzrasta, ale jeszcze nie do takiego poziomu, jaki byśmy sobie wszyscy życzyli. No i skończył się czas, więc z mojej strony to tyle. Dziękuję Państwu bardzo.